Hej, nowy pracowniku.
E, hej.
Witam. E, Jestem e, Andrzej, a ty?
Ja jestem Marcin.
No, okej, Marcin, to ciebie też miło poznać.
Miło ciebie poznać.
E, zatrudniłem się tutaj dzisiaj. E, can I take your order?
Ej, ja też. Mam...
Wow. E, daj mu number two.
Ja im będę dawał jedzenie.
E, co to jest number two? O, kurczak. Daj mu kurczaka. Okej, chyba to nie będzie taka aż trudna praca.
A Breaking news. Um, um, um,
Um, dobra, da, da, pracujmy, nic się nie stanie, będziemy pracować. Daj mu number one.
o, tak.
Dobra. I nie wiedziałem.
O, idę, idę po tego, idę po szczura. Ty zostań żywy.
Ok.
Tak.
O, tutaj jest kibel.
Mam, mam szczura.
No, dobra, zaraz go wyrzucimy. Zaraz, okej, zaraz go wyrzucimy.
A tego szczura sobie zostawiam. Jak chcę.
E, no, e, e, zamrażarki, za, ze zamrażarki może, e, number jeden.
Daj mu jedzenie po prostu. Daj mu jedzenie, daj jedzenie.
Zamrażarki number jeden, wejść. Wezmę z zamrażarki, że to jest ze zamrażarki, że wiesz, zamroźnięte.
Daj mu po prostu trzy Daj mu trzy.
E, dam mu zamrożniętego hamburgera.
O, zadziałało. Pojechał sobie.
No. O! Can I take your order, sir? Masz... E,
O, e, tak.
e, o! Ale zbieg okoliczności. <laughs> Pick up the trash, okej.
Chciałbym tego szczura to gdyby nie, albo wiesz co, ja chyba pójdę z tobą.
Okay. Ta, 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 gdzie jest śmietnik? O, tutaj. Throw away. Okej, te, te. U! Co to było? Eee, schiza chyba.
Let's go. Food number one.
Teraz e, ty dajesz jedzenie, a ja obsługuję. Dobra?
Okej. Okay. Dzień do... Dzień, a, dob, dobranoc.
Dobra.
Bo jest noc, to wiesz, dobranoc. E, weź jego zamówienie. Food number two coming up.
E, daj mu jedzenie właśnie.
Okej. Mop the streets. No to weź mopa i idziemy sprzątać. Chyba to wszystko.
Nie do końca domyłeś.
Nie no, domyłem.
Ale dobra, myj. Nie domyłeś.
Take customer's order.
Mo mopa. Jak mu dam mopa?
Uh, number three.
Jego... Dzień dobry, witamy wysok burger.
Pomagamy?
Tak, chcę pomóc
Dobra, może nam za to zapłacą.
No.
Albo on nam zapłaci. Dzień dobry.
Eee.
Pan w ciemności? A, dobra. E. Pan chce się przywitać? E, nie, nie.
Dobra, Andrzej. Uda nam się.
No dobra, to następny może number three. E, Pączek, tak? Proszę bardzo.
Home.
Co następnego? Breaking news. Killer on the loose.
Security prison is still on the loose. If you have any information, contact
A może to on? To był? Myślisz? Witam w następnym dniu. Otworzę ci bardziej drzwi. Kill spiders in the freezer.
Nienawidzę pająków. Mam arachnofobię.
Mm. Jakbym cię tak zamknął na klucz, no to byś się tam bał.
W prawdziwym życiu.
Um, what can I make you, sir? It's fat burger. Uh, give him that chicken.
Lawa chicken. No dobra.
Co stało? E, a kto to jest ten na dwie E jeden pięć pięć? Kto to?
Nie wiem.
Też nie wiem. Um, dzwoni telefon. O, remove picture. Ja wpiszę kod. One, two, three.
A jak coś, to ja biorę. Daj, um, sorry.
Ale nie we mnie.
Gleba! Gleba! Żartowa. Ej, sko schowaj się w lodówce, schowaj się w... Albo chodź do kibla, chodź do kibla, chodź do kibla. Albo nie, do lodówki, do lodówki, do lodówki.
Mówili freezer.
Chodź stary, gdzie, gdzie, gdzie? Tak, freezer, freezer, freezer.
Zastrzel go! Nie! Nie strzelaj we mnie! E.
Mogę przeładować! Nie wiem, jak się ładuje pistolet. Nie mam amunicji!
Idę do tego pana porozmawiać. Proszę pana, wyjdź.
Odejdź!
Ty masz pistolet!
Broń się!
Ty masz pistolet, wystraszę się ciebie. Musisz zobaczyć, co się stanie.